<clears throat> Dzień dobry. Zabieram was do piwnicy. Wczoraj tak niestety zmarzłam, że mam po prostu katar. Także już najwyższy czas jednak iść po te kurtki. Leżycie na, leżycie na mojej judodze. <clears throat> Muszę też coś z nią zrobić, bo nie wiadomo ile już ma tutaj. To nie to. Kurteczka zimowa. O, i to jest też to. Biorę kurtałki i lecimy do domu. Właśnie wróciliśmy z domu rodzinnego mojego chłopaka. Ja się rozpakowuję, on poleciał na zakupy, w tle leci pralka, także sorry, na pewno to będzie słychać. Przy okazji dzisiaj byłam na masażu pleców, pierwszy raz w życiu, z elementami masowania powięzi, coś takiego. On po prostu jest trochę mocniejszy niż taki klasyczny. Ja chciałam się pozbyć spięcia tutaj w ramionach. Bardzo fajny, relaksują, relaksacyjny. W ogóle ceny i różnica cen tam, to jest miejscowość niedaleko Bydgoszczy, ale właśnie nie w samym mieście, mnie to, to totalnie powaliła w porównaniu na przykład właśnie do Trójmiasta, gdzie masaże to jest sto pięćdziesiąt złotych w górę. U fizjoterapeutów też, ale generalnie gdziekolwiek tak naprawdę. A tutaj za czterdziestopięciominutowy masaż naprawdę fajny, zrelaksowałam się totalnie, zapłaciłam dziewięćdziesiąt złotych. Także wow. Oczywiście nie pomyślałam o tym, żeby związać włosy. <laughs> One były wszędzie, w sensie pani mi tam je odganiała, mi było głupio jakoś tak. No ale, no ale dobra, będę wiedziała następnym razem. Wypryszczyło mnie totalnie, zaraz będę zmywać makijaż. Podejrzewam, że ostatnia moja dieta, która nie była lekkim słowem najlepsza, po prostu wychodzi właśnie teraz.
Dawno mnie tu nie było, zima wróciła. Dzisiaj jestem bez makijażu, totalnie sauté. <laughs> To zresztą widać. Idę ogarnąć wyciski do ortodonty. Na razie nie będę mówić, o co chodzi, nie chodzi o aparat. Mm. I potem lecimy na paznokcie. Wyglądam jak bałwan, ale to nic. Czy ja mam wszystko? Tak. Idziemy po kojsa. O kurde, wracam od ortodonty. Czy ktoś widzi coś dziwnego? Na pewno to słychać. Jestem bez makijażu, wyglądam jak bałwanek, ale to nic. Seplenie. Pierwszy raz mówię teraz, odkąd to wzięłam do buzi. Uwielbiam tę suszarkę. Ostatnio nie mam jakoś fazy na kawę, e, tylko wlatują herbaty. Milion herbat kupiłam, słuchajcie. Ale wynalazłam coś takiego, mm, jakaś edycja limitowana. Uwielbiam to tekanę. E, Hot Love. I to jest mango z chili. Ja ogólnie nie lubię ostrego, ostrego jakiegoś żarcia. I to chili było dla mnie takie, a no dobra, może, może będzie ciekawe. I to jest super. Naprawdę polecam, bo to mango naprawdę bardzo mocno czuć. E, I to chili jest takie delikatne bardzo. W tym roku też e, ogarnęłam... <laughs> Jest dopiero luty. Dobra, to powiem trochę inaczej. Pod koniec zeszłego roku ogarnęłam też ym, suplementy.
Nigdy się w to jakoś super nie zagłębiałam. Zaczęłam przyjmować witaminę D, cztery tysiące jednostek. Zrobiłam sobie badania krwi, słuchajcie, w listopadzie. Wyszło mi, że mam niskie, mm, niskie, niską witaminę D trzy. Także suplementuję. Akurat u mnie cztery tysiące, wiem, że normalnie tam są dwa tysiące, ale to cztery u mnie to jest naprawdę coś, czego potrzebuję. Omega trzy codziennie też wlatuje. Cynk plus selen, podobno, podobno dobre na włosy, też ym, na mental jakoś tam podobno. Magnez. Także to jest coś, co u mnie ostatnio wlatuje codziennie, staram się o tym nie zapominać. Dobra, jeszcze szybko ogarnę sprzątanie chaty. Jak mam wolne, to, to lubię ogarnąć chociaż trochę. No i dobra, tak powinno być mi ciepło. Dzisiaj dzień bez makijażu, także tak jak mówiłam, mam jakieś tam wypryski. Nie chcę nakładać na siebie make-upu w dzień wolny. Wiem, że <laughs> nie wyglądam lepiej, na pewno bym lepiej wyglądała w makijażu, ale warto czasami odpocząć od tego. Aha! Coś, o czym wam nie powiedziałam, czyli mogę seplenić, bo pokażę tylko w części, bo to obrzydliwe. <laughs> Mam aparat taki od ortodonty na podniebienie. Nauczyłam się z nim już mówić, bo noszę go już trzy tygodnie. Oczywiście przez to, że mnie tutaj nie było wieki, to nic o tym nie wiecie. Mogę trochę seplenić, ale to jest normalne. Nie jest to aparat na zęby. Jest to deprogramator zgryzu. Eee, dobra. Z S P F-ów. <laughs> Mam u mnie coś, co nie jest nowością, bo już wcześniej tego używałam. Garnier pięćdziesiąt, dostępny teraz tylko niestety online. I coś, czego jestem tak ciekawa. Beauty of Joseon, Joseon, chyba tak. pięćdziesiąt i to jest koreański krem. B B, nie B B, tylko przeciwsłoneczny krem koreański. Także jego jestem bardzo ciekawa, bo zbiera super opinie w necie. Tylko jego chcę sobie właśnie zostawić już na, na wiosnę. Więc tutaj leci ten Garnier dzisiaj.
Dzisiaj biorę... Dziwnie to wygląda. <laughs> Dobra, trudno. Dzisiaj biorę trakerkę Krzyśka. Eee, jeszcze jedna ważna rzecz, zanim wyjdę, chociaż już mam na sobie wszystko prócz, prócz butów, czyli coś, co mnie irytuje maksymalnie. Kołdra. Mamy kołdrę, która się łączy po prostu jedna w drugą. Można dzięki temu sprawić, że, że jest po prostu cieplej. I próbowaliśmy, ale pod tą ja płonę. Także odpada. Zabieram ją z powrotem do piwnicy. Mam taki fajny worek próżniowy. Ja już nie będę tej kołdry pakować próżniowo. Dobra, udało się. Idziemy. Dobra, jesteśmy... Czy ktoś za mną idzie? <laughs> Nie, dziwnie się czuję, mówiąc do kamery, jak jestem sama. Nadal jestem nieprzyzwyczajona, mam nadzieję w ogóle, że mnie słychać. Jestem w Sopocie. Nie było mnie tutaj wieki. Czuję się tutaj najbardziej jak w domu. Naprawdę. Cudownie. No to jakby mieszkałam w każdym mieście z Trójmiasta i to jest zdecydowanie moje ulubione miejsce. Po prostu niepowtarzalnie, cicho, przyjemnie, spokojnie. Oczywiście nie w sezonie na molo. <laughs> I tam też dzisiaj nie poszłam. Dorwałam czapę. Bardzo chciałam znaleźć jakąś czerwoną albo w ogóle jakąś taką o ostrym kolorze, ale nigdzie nie było. A ja po prostu bez czapki czuję się jak łysy troll, więc yy, wpadła taka zwykła z H M u. Idę na spacer, idę do lasu. Wracam do domu, bo pewnie zaraz będzie ciemno. Ale już niedługo, bo wiosna nadchodzi, także mega się cieszę. No idziemy na spacerek.
Korzystając z okazji, że jesteśmy na plaży. Jezu, jak dawno mnie tutaj nie było, w ogóle to jest hit, że mieszkam w Trójmieście, przy samym morzu. Eee, I tak dawno mnie nad tym morzem nie było. Chciałabym trochę powiedzieć o postanowieniach noworocznych. Trochę spóźnione, bo już mamy luty, jak wiadomo. Ale myślę, że temat wciąż nadal aktualny. Ja co roku sobie narzucałam trochę na banie różne rzeczy. W zeszłym roku zrobiłam inaczej, z czego się mega cieszę, bo myślę, że to mi wyszło. I teraz trochę wam o tym poopowiadam. Dosyć krótko, bo chcę się trochę cieszyć też tutaj tym czasem i widokiem, póki jest jeszcze słońce. Ale pięknie tu jest. W zeszłym roku postawiłam wszystko na mental health. Byłam mega nieszczęśliwa w pewnym okresie w zeszłego roku. Bardzo mocno czułam taki dyskomfort psychiczny, nie czułam się szczęśliwa cały czas, po prostu coś było nie tak i za dużo miałam na bani, za dużo się działo w pracy. Zmieniłam tą pracę, co było bardzo ciężkie, bo po trzech latach, ale bardzo się z tego cieszę, finalnie wyszło super. I bardzo się tego bałam też. Więc zmiana pracy, zdrowie, lekarze, mimo że jakby nie czułam się źle fizycznie, to, to zrobiłam wszystko, żeby się upewnić, że jest okej. Ale też przede wszystkim psychoterapia. Od lutego zeszłego roku, czyli już rok, regularnie chodziłam na psychoterapię, którą teraz powoli kończę. E, bardzo dużo się nauczyłam, bardzo dużo schematów, e, takich, które myślałam, że rzeczy dawno pogrzebałam, o których nie myślałam. To wszystko tak w człowieku siedzi, nie macie pojęcia. I jakieś takie randomowe sytuacje codzienne okazuje się, że mogą wynikać właśnie z rzeczy sprzed piętnastu, dwudziestu, pewnie, pewnie czasem lat. Także odhaczone. Jeżeli chodzi o ten rok, to nie mam właśnie jakiegoś takiego jednego przesłania na ten rok. Chciałabym po prostu cieszyć się chwilą. Zrobiłam sobie pierwszy raz vision boarda. Nie jestem z niego jakoś super zadowolona, ale te obrazki rzeczywiście do mnie jakoś tam trafiają. Chciałabym się zająć swoimi zębami w tym roku <laughs> i oszczędnościami. To takie dwa najważniejsze. Jestem w trakcie zębów, jak wiecie, mam bruksizm. Okazuje się, że wydam na to kupę kasy, ale to nic, bo chcę to bardzo wyleczyć, więc nie daję sobie wstrzyknąć żadnego botoksu, tylko serio leczę też przyczyny, różne inne. A oprócz tego to są finanse. Przez cały zeszły rok miałam jakieś tam konto oszczędnościowe, osobne. Pierwszy raz w życiu, na które przelewałam pieniądze. To okazuje się w podsumowaniu roku, jak sobie zobaczyłam te jakby mm, wpływy i wypływy, że tak powiem, to mimo że co miesiąc około tysiąca złotych tam wpłacałam, to finalnie przez wszystkie te wypłaty zaoszczędziłam trzy koła. <laughs> Co jest dla mnie po prostu żenujące.
No oczywiście miałam pewnie powody, nie zawsze, żeby wydawać, także w tym roku obiecałam sobie serio, nie chcę wypłacać, nie chcę ruszać tych pieniędzy, chcę monitorować swoje wydatki. Od zeszłego miesiąca prowadzę skrupulatnie taką apkę, gdzie zapisuję, co na co idzie, kiedy. E, tam są takie kategorie, ona się chyba nazywa finanse. No i pilnuję, żeby regularnie to zapisywać. Apka bardzo fajna, bo codziennie też Wam przypomina, żeby dodawać te wydatki. Także takie dwa główne cele. No i dajcie mi znać, jakie są wasze postanowienia i czy w ogóle macie, bo wiem, że większość też osób, może nie większość, wiem, że dużo też osób w ogóle sobie nic nie wbija na banie, co też jest okej, no bo nie każdy przecież musi mieć takie postanowienia. Tym bardziej, że teraz jechałam S K M-ką i panie mówiły, że jedna z trzech, że no od stycznia sobie powiedziałam, że nie będę jadła słodyczy, ale wiadomo jak to jest, już jem, ha ha ha. No i właśnie sobie pomyślałam wtedy, aha, <laughs> e, może właśnie wtedy fajnym sposobem byłoby robienie sobie takich postanowień na kwartały albo miesiące. Są też takie właśnie postanowienia na dany miesiąc na YouTubie, filmy, które w sumie lubię oglądać, jeżeli nie są za długie. <laughs> E, też o czymś takim myślę. Dajcie znać, czy to by było dla was w ogóle ciekawe, żeby potem skonfrontować te wszystkie rzeczy. Nie chciałabym też, żeby tego było za dużo w skali miesiąca. To naprawdę byłyby raczej krótsze filmy. E, ale mogłyby też motywować innych. Dobra, bo jestem zasapana, moja kondycja nie jest najlepsza. Idę na, e, na chodnik. Jestem też w szoku, jak tutaj jest cicho. <laughs> Nie ma w ogóle ludzi. Ostatni raz tutaj byłam zresztą w sezonie. Mieszkałam niedaleko tego miejsca, gdzie jestem teraz. I zawsze tutaj było sporo ludzi. Jakoś, nie wiem, albo nie chodziłam jesienią, albo zimą. Tędy. A szkoda, bo jest naprawdę pięknie. Mimo że gdzieś tam jakaś wiertara, czy co tam chodzi w tle, to jeszcze słychać ptaszki. No to jest idealny dla mnie moment dla odpoczynku. No pięknie tutaj. W końcu się dotleniłam, cieszę się niezmiernie. Kupiłam te spineczki, które pokazywałam Wam w przebitce z H M u. Szukałam ich tak długo, w sensie nie chciałam kupować na jakimś AliExpress bo, czy Shein, bo obiecałam sobie, że nie będę tam robić zakupów. Szukam takiej czerwonej. Jeżeli ktoś wie, gdzie znajdę taką czerwoną, krwistą, mocną, to dajcie mi znać, nie mogę jej znaleźć nigdzie. Póki co taka piękna, czekoladowa, duża spinka, ona naprawdę jest spora, bo nigdzie nie mogłam takiej znaleźć. I taka miętówka, także cieszę się. Dzisiaj w roli głównej ziemniaki, czyli, czyli, czyli co? Muszę dogotować kilka więcej i będą kopytka łamane na leniwe, bo ja nie wiem, jaka tam jest różnica. Dajcie mi znać, czy wiecie, bo no nie wiem, nie wiem.
To jest danie, które mi się śniło od kilku dobrych tygodni. Zrobiłam je kilka dni temu i byłam zachwycona. Mam ochotę zjeść je jeszcze raz.